Siemaneczko, śmietnikowy z tej strony. E, witam na początkowych miejscówach trasy halloweenowej. Także gdzie tu straszy? No ja na razie nic, nic nie widziałem, żeby nawet, nawet ani jednego ducha nie widziałem. Ale za to widziałem już pierwsze znaleziska, bo już mówię sobie, a dzisiaj robimy halloweenową trasę. Co oni tu wyrzu-, co oni tu wyrzucili na te hasioki? Witam śmietnikowej z tej strony na pierwszych miejscówach. Ja się pozmieniała sytuacja, widzę, że złomiarze wyrwali od szafek, od szafki to i zostawili, ta szafka dalej stoi, taka piękna szafka. Mówię sobie, dzisiaj halloweenowa trasa, także bierzemy tylko same najpotrzebniejsze rzeczy, ewentualnie tylko filmy, prawda? Ale tutaj już nie da rady, od razu pierwsze miejsce i patrzcie, jaki komplet sztućców cały. Pisze na nich, wiecie co? Kep sześćdziesiąt K. Ke, Kep, Ke, Kep X sześćdziesiąt K. Kep i, i fajne te sztućce stare. Noże też, noże nie są z sygnaturami, byśmy nawet nie wiedzieli, co są za noże. Gdyby nie, gdyby nie te widelce, nie? Ale super są. Zestaw sztućców, tam są jeszcze jakieś inne tam, poczekajcie, a co za łycha? Po! A taka łycha hardkorowa stara. Ale jadka, co to jest za łycha? Ta to jest stara. Nawet sygnatur nie ma. Ja bym z ziemi wykopał. Ona nie jest srebrna, taka kurczę trochę czer-. Magnes? No magnes nie ciągnie, powiem wam. A to? Też nie ciągnie. Ja nie wiem, ja nie wiem. To wszystko jest podejrzane jakieś, powiem wam. A to? Tu nie ma sygnatury na tej łyżce. A na tej? Ta też fajna, patrzcie, a też nie ma sygnatury. Ale te są, cały czas te się przewijają. Kep sześćdziesiąt K. Takie widelce. Ale ta to jest dosłownie znalezisko gigant. Nie wiem, czy ona nie jest taka czerwona, czy posrebrzana. Możliwe, że posrebrzana, bo na czerwono także takie srebro często wychodzi. Ale mega te zdobienia są na niej. Jakby z ziemi było. Pierwszy, pozdrawiam wszystkich poszukiwaczy. Okej, zbieramy to, lecimy dalej. I tu druga sytuacja, którą chcę wam pokazać. E, taki pakunek. Nie wiem, czy on jest cały, bo jeszcze nie sprawdzałem. Już mówię, a to jakaś plastelina, to nie będziemy sprawdzać, bo to wiadomo, że zużyte, tak. Plastelina zużyta. Co to jest? To działa to? Hovershot, żeby we mnie to nie strzeliło czasami. Nie wiem, czy to działa, czy nie. Jak to się włącza. Kij, kij to wi, powiem wam. O jest, tu. Nie działa. Nic nie śpiewa. No i dobra. I lecimy dalej. Także spoko, bieli tylko tu. Tu nic nie było. Bo sprawdzimy zaraz jeszcze. I, i, i bieli, bieli, bieli na pewno tam te zabytkowe, kurcze, co to jest? I lecimy dalej.
Wjeżdżamy na następną miejscówkę. To są nasze znaleziska, tu są te nasze nożyki. A tutaj taka reklamowa. I jedna ramka nowa w folii styropianowej jeszcze, nieużywana. dwadzieścia jeden dwadzieścia dziewięć. Bieli. E, druga ramka odpakowana. Powiem wam, że a, odpakowaną, nie, nie bieli. E, co to? Tutaj tego kabla chyba nie ma tego, czy co? Czy tak ma być? Przełącznik taki Thompsona, nie wiem. Thompson. Chłodziara jakaś. Chłodziarę można spróbować, bo te chłodziary zazwyczaj działają, wam powiem. Na tec. Także chłodziarę spróbujemy. O, wózeczek. Ty, wózek fajny. Ładny wózek, powiem wam nawet. Wózek bieli. Fajny wózek, nie będziemy go rozkładali, no nie? Ale cały chyba. Bieli. Następna miejscóweczka i taki rower. Ale nie ma żadnej nazwy, Romek, nic. Ma chyba stare to wszystko, zakurzone, patrzcie. To jest zakurzona tylko rama. Do wyczyszczenia jak nowa. Chodzi idealnie, stare opony chyba. Nie wiem, jakieś znaki P V C są na nim. Hmm, ale nie ma żadnych nazw. Nie pisze czy Romec, czy co, prawda? I ja nie wiem w tym wypadku. Z koszykiem. O, tu pisze, ty! Pisze, czekajcie, czekajcie. Jest napisane, jaki to jest rower. Ideale. Patrzcie. Ideale. Ty, ja zobaczę, czy ideale. Nie wiedziałem, że jest, że jest. Czy to tylko siodełko ideale? Siodełko też tylko lekki, o. Widzicie? To jest kluczyk lekki do zrobienia. A rower jeździ. Zaraz zobaczymy jak nowy. Patrzcie, jak jeździ ładnie. Ideale. Jeździ ideale, wam powiem. Także takie ideale na hasioku wylądowało. Ideale. Zaraz sprawdzimy, co to jest. I czy jest sens wziąć to ideale. Jak myślicie?
Następna miejscóweczka, czerwona. Cała, cała pełna. Zobaczcie, ile kartonów, ile pełnych. Co to komputer? Nie. Ale tu niespodzianka, bo myślałem, wiecie, że tutaj już... Myślałem, że tutaj już nic nie będzie, ale rozdarłem takie torbę. Rozdarłem torbę i zobaczcie. Tam w środku jest jakaś mega dobra lampa. Lampa, klosz do niej i tutaj, patrzcie, jeden klosz okrągły, drugi, prawdopodobnie do niej, a to jeszcze nie wiem. Chyba jeszcze jedna lampa, tak. Ale jaka będzie, bo macam jeszcze nie patrzyłem. Hmm, wyjmujemy to, no muszę wam pokazać, przecież nie będziemy wszystkiego w opakowaniach robili, no nie? Że zrobimy tą lampę. Zobaczymy ją. Co oni tu wyrzucili nam. Za ładnego P R L-a i czy to jest coś mosiądzu? Jest porcelanka. E, mosiężna chyba. Szkielet. Porcelana u dołu. O, jest taka. Ładna. Klasyk chyba. E, jest i klosz. Także ładne klosze, zobaczcie. Zobaczcie teraz sami. Sprawdzimy. Fajna. Patrzcie, porcelana nienaruszona. Stan świetny. Czy magnes ciągnie, jak myślicie? Jak myślicie? I tu u dołu też te obicie całe. Ale chyba tu jest zielona patyna. Nie wiem, już sprawdzam, czekajcie. Już patrzę, już wam mówię. Czy magnes pociągnie? Chyba ciągnie magnes, także to nie jest żadna, ale P R L, prawda? Nie jest żadna mosiężna. Nie jest mosiężna, bo magnes ciągnie. Ale, ale ładna. I klosz do niej taki jeden. Patrzcie, stan. Tu trochę chyba skalczony. I tu. Także nie bieli niestety chyba kloszy. Nie wiem, czy wezmę tą całą lampę nawet. Ale chyba szkielet wezmę, bo klosze się, klosze się dogra. Klosze się dogra. Sprawdzimy, czy tu są dobre klosze. O, a tu są. Pokaż się. Pokaż się, no. Tu też uszczerbione. Kloszy nie bieli. Lampy nie wiem, czy bieli. Lampy nie wiem, czy bieli. Ale tu sprawdzimy, co tu jest w komisyjnie. Czekajcie.
O! O! Ty fajno! Widzieliście to? Patrzcie na ten okaz z takimi liściami. Mosiężne to? No a? Przyciąga też magnes chyba. Ale ładne okazy z P R L-u. Co o tym powiecie? Fajny okaz, nie? Z takimi liściami tutaj. Piękna lampka. Także dwa okazy lamp wyskoczyły z P R L-u. Taka i taka. I lecimy dalej. Ja to bieri, kloczów nie bieri. To jest od jakichś lamp chyba, no nie? Co to jest? Uwaga? Nie wiem. Nie, to są te lampy. Bieri lampy. Bieri szkielety lamp. Z P R L. Fajne? Fajne wzornictwo? Delikatnie z tym. Coś pisnęło. Bramka się otworzyła. I ktoś tu gdzieś coś jest.